Sport, Marcin Rams, dobry wieczór. Świątecznie, pokazowo i zwycięsko. Hubert Hurkacz wygrał przedsezonowy turniej w Hongkongu. W finale pokonał Brytyjczyka Camerona Norriego bez straty seta. 6-4, 6-4, raczej pewnie i bezpiecznie. Teraz przed Hurkaczem zmagania drużynowe United Cup. Będzie tam walczył wespół z Igą Świątek. Pierwsza rakieta świata rywalizowała w towarzyskiej World Tennis League. W finale przegrała z Jeleną Rybakiną 3-6, 1-6. Angielska Premier League jako pierwsza z topowych wraca do gry po Mistrzostwach Świata. I powrót będzie to spektakularny. Jutro owiany legendą Boxing Day.
Drugi dzień świąt Bożego Narodzenia zawodnicy Serie A, Bundesligi i Primera División dojadają resztki z Wigilii, a piłkarska Anglia zaczyna najbardziej intensywny okres sezonu. Niektórzy w 7 dni rozegrają 3 mecze. Jutrzejszy Boxing Day to ten dzień roku, w którym przyjęło się, że pada najwięcej bramek. Rekord 1963 rok, 10 spotkań i 66 goli. Tym razem także może być ciekawie. Mundial sporo namieszał.
Obviously, huge blow with Gabriel Jesus and what happened in the World Cup with his injury, and they're going to miss him for a
W Katarze straciliśmy Gabriela Jesusa. W takich meczach jak jutrzejszy z West Hamem musimy udowodnić swoją wartość.
Przepowiednia Boxing Day mówi, że kto jest liderem po drugim dniu świąt, ten wygrywa Premier League. Arsenal nad drugim Manchesterem City ma 5 punktów przewagi. Czyżby losy mistrzostwa już były przesądzone? Raczej nie.
Tak, kończy się ekscytujący futbolowy rok. U nas niezobowiązujące świąteczne podsumowanie. Redakcja TVP Sport wybrała najlepszego piłkarza globu. Co Państwo na to?
Wybór mógł być tylko jeden. Najwięcej, bo aż 133 punkty uzyskał Leo Messi. Argentyńczyk fenomenalnym występem na zwycięskim mundialu potwierdził miano najlepszego gracza w historii. Za jego plecami uplasował się Kylian Mbappe. Król strzelców Mistrzostw Świata w głosowaniu uzbierał 85 punktów i udowodnił, że kolejne lata mogą należeć do niego. Podium uzupełnił zdobywca Złotej Piłki i triumfator Ligi Mistrzów Karim Benzema. Więcej świątecznych prezentów na stronie tvpsport.pl.
Świąteczne sportowe życzenia od gwiazd, a przekażemy, a chętnie. Nasz sędzia finału mundialu Szymon Marciniak oraz mistrzyni Europy w biegu na 100 metrów przez płotki Pia Skrzyszowska. Telekino Start.
Chciałbym życzyć wszystkiego dobrego, spokojnej, rodzinnej atmosfery, samych sukcesów w nadchodzącym 2023 roku, tak żeby wasze marzenia się spełniały.
Chciałabym Wam życzyć wesołych świąt, pysznego jedzenia w gronie najbliższych oraz szczęśliwego nowego roku i samych sukcesów w zbliżających się miesiącach.
Idąc tą ścieżką w imieniu drużyny TVP Sport życzę Państwu spokoju, lecz spokoju mąconego od czasu do czasu przez dobre sportowe emocje. Dobranoc.